Realizacja inwestycji tunelowych w ciągu trasy Łagiewnickiej odbywa się metodą ścian szczelinowych. Uznaliśmy, że jest to najbezpieczniejsza metoda ze względu przede wszystkim na okoliczną zabudowę. Dzięki realizacji w postaci ścian szczelinowych sąsiadująca zabudowa w żaden sposób nie ma oddziaływania wykonywanych tuneli. Sama metoda realizacji w układzie ścian szczelinowych polega przede wszystkim na tym, że wykonywany jest wąskoprzestrzenny wykop, który jest zalewany betonem. Dopiero po wykonaniu ścian, które uzyskują odpowiednią sztywność, wykonywana jest płyta stropowa. Płyta stropowa jest wylewana na gruncie. Konsekwencją tego jest powstanie ramy, pod którą znajduje się ziemia. I w tym momencie możemy przystąpić do realizacji układu tunelowego poprzez wydobywanie tego urobku spod stropu, który był wylany na tym gruncie. Rozpoczynamy realizację od tunelu, słynnego tunelu T D zero jeden, dlatego słynnego, że jest to nietypowe rozwiązanie konstrukcyjne. Ten tunel będzie wykonywany tylko jako element w ramie konstrukcyjnej, nie będzie spod niego wydobywany urobek do czasu rozpoczęcia realizacji trasy Pychowickiej. Kolejnym elementem jest przejście przez ciągu trasy Łagiewnickiej krzyżującego się z ulicą ósmego Pułku Ułanów. No i od tego miejsca, czyli od ulicy Turonia, Zbrojarzy, rozpoczyna się jeden z najistotniejszych tuneli w ciągu trasy Łagiewnickiej. Jest to tunel, który jest realizowany pomiędzy zabudową jednorodzinną, która tam jest zlokalizowana. On jest o długości około siedmiuset metrów. Na tym tunelu będą zlokalizowane obiekty sportowe, obiekty rekreacyjne oddane do użytkowania dla mieszkańców. I kolejnym elementem, który jest tutaj realizowany, to jest tunel związany z przekroczeniem ulicy Zakopiańskiej. Po przekroczeniu ulicy Zakopiańskiej wchodzimy w odcinek, który był bardzo skomplikowany geologicznie. To był układ prowadzenia tunelu pod terenem tak zwanych Białych Mórz, teren należący do dawnego wyrobiska zakładów sodowych Solvay. Ten tunel będzie zarówno tunelem drogowym, który prowadzi ruch samochodowy, ale także jest to tunel tramwajowy. W ramach realizacji inwestycji zlokalizowany zostanie w sąsiedztwie Mostu Bożego Miłosierdzia, łączącego dwa sanktuaria, Sanktuarium Jana Pawła drugiego i Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Zostanie zlokalizowany przystanek tramwajowy, z którego pasażerowie korzystający z komunikacji publicznej będą mogli bezpośrednio dostać się na poziom terenu i udać się do jednego z tych dwóch sanktuariów. Tutaj akurat ten tunel był realizowany metodą układu płyt wylewanych w szalunkach i także stropów realizowanych w szalunkach. Stąd też ten tunel, który jest realizowany między Białymi Morzami, ma już bardzo duży stopień zaawansowania, bo tu możemy mówić o około siedemdziesięciu procentach zaawansowania realizacji tego tunelu. Kolejny element inwestycji, przechodzimy nad rzeką Wilgą obiektem mostowym, po to, żeby ponownie wjechać w tunel, który będzie prowadzony pod ulicą Turowicza i Herberta. Przy końcu tej inwestycji zrealizowany jest układ komunikacyjny Przebudowana pętla tramwajowa połączona z systemem Park and Ride, no ale te elementy już są elementami, które na szczęście zostały już przygotowane. Był to tak zwany pierwszy etap realizacji inwestycji, stąd też możemy mówić, że to już zostało zakończone.